Dobra, teraz zróbmy sobie zadanie piąte, czyli dany jest ciąg geometryczny A N, w którym A trzy plus A pięć równa się minus dwadzieścia dziewięć i A cztery plus A sześć równa się dwadzieścia dwudziestych siódmych i proszę nas, żeby obliczyć sumę siedmiu początkowych wyrazów. Dobra. No, zaczynam nagrywanie. I tak. Zapisuję, że A trzy plus A pięć równa się minus dwadzieścia dziewiątych i A cztery plus A sześć równa się dwadzieścia dwudziestych siódmych. Ok. Czyli tak. Wzór na obliczenie danego ciągu A N równa się A razy Q n minus jeden. Tak, czyli ja chcę obliczyć sobie drugi wyraz albo pierwszy. Tak, to załóżmy, że to będzie A dwa równa się A razy Q y, dwa minus jeden, czyli A razy Q po prostu. Tak, dwa minus jeden to jeden, Q do jednego to Q. Dobra. No to wpisujemy sobie to pod A trzy i A pięć, czyli A trzy równa się A razy Q kwadrat plus A pięć to A razy Q do czwartej równa się minus dwadzieścia podzielić na dziewięć. Ok, to samo z in, z drugim, czyli A razy Q trzy plus A razy Q pięć równa się dwadzieścia dwudziestych siódmych. Ok. Mamy takie dwa równania. Teraz co sobie zrobimy? Chodzi o to, że nie możemy tutaj ich dzielić, ponieważ mamy niewiadome, jakby za dużo ich, bo mamy A i Q, dobra, nie możemy sobie to podzielić. To wystawmy sobie przed nawias e, mm, w pierwszym A Q kwadrat. Dobra, czyli A Q kwadrat to będzie tym A Q cztery to będzie A Q, przepraszam, to będzie Q do kwadratu i plus jeden, tak? Bo A Q kwadrat razy Q kwadrat to A Q do czwartej, a A Q kwadrat plus jeden to A Q do drugiej. Dobra. I to się równa minus dwadzieścia podzielić na dziewięć. Tak samo w drugim, czyli to będzie, tutaj sobie wystawimy A trzy, czyli A, czyli Q do drugiej plus y, jeden. I to się równa dwadzieścia dwudziestych siódmych. To nam się skróci. I teraz po prostu mamy, że a razy q kwadrat równa się minus dwadzieścia podzielić na dziewięć i a razy q do trzeciej równa się dwadzieścia podzielić na dwadzieścia siedem. Co teraz zrobimy sobie, to po prostu podzielimy te dwa równania, czyli q trzy podzielić na q dwa równa się dwadzieścia dwudziestych siódmych podzielić na minus dwadzieścia dziewiątych. Dobra. Czyli wiemy, jak to się zrobi, to Q trzy podzielić na ten, to jest po prostu Q trzy podzielić na Q dwa, czyli Q trzy minus dwa, czyli Q jeden, czyli Q. Dobra. Hmm. Dzielimy sobie, czyli Q się równa dwadzieścia podzielić na dwadzieścia siedem, podzielić na minus dwadzieścia dziewięć, czyli minus jedna trzecia. Minus jedna trzecia. Dobra. E, oni nas prosili o, e, o, o sumę dziś pierwszych siedmiu wyrazów. Do sumy potrzebujemy też pierwszy wyraz. E, czyli teraz co sobie robimy, to podstawiamy sobie nasz wynik pod to albo pod to, żeby dostać A, pierwszy wyraz. Ok, czyli A Q kwadrat razy Q kwadrat równa się minus dwadzieścia, minus dwadzieścia na dziewięć. Podstawiamy sobie A razy minus jedna trzecia do kwadratu równa się minus dwadzieścia na dziewięć. Mm. I teraz A razy jedna dziewiąta się minus dwadzieścia na dziewięć. Teraz sobie podzielimy na jedną dziewiątą, czyli minus dwadzieścia dziewiątych podzielić na jedną, na jedną dziewiątą. To się równa minus dwadzieścia podzielić na dziewięć, podzielić na jedną dziewiątą, czyli minus dwadzieścia. Czyli obliczyliśmy sobie, że A y, A równa się minus dwadzieścia, a Q równa się minus jedna trzecia. Dobra. Teraz suma, wzór na sumę ciągów geometrycznych, czyli mm, jak to było, S N równa się A razy R minus jeden podzielić na R minus jeden, albo możemy sobie dać w inny sposób, zobaczymy S N równa się A razy jeden minus N i jeden minus R. No to jest dokładnie to samo. Ok. No to sobie podstawmy. S siedem równa się A minus dwadzieścia razy yy, różnica minus jedna trzecia do siódmej minus jeden podzielić na minus jedna trzecia minus jeden. To się równa minus dwadzieścia razy minus jedna trzecia do siódmej minus jeden podzielić na jedna trzecia jedna trzecia minus jeden. jeden przecinek dziewięć siedem trzy. Dobra. Taka jest nasza suma pierwszych siedmiu wyrazów. Dobra. No jeżeli dobrze to wsadziłem w kalkulator, to to jest wynik. Ok, zróbmy sobie teraz zadanie szóste. Troszeczkę trudniejsze. Sześć. Trzy liczby, których suma wynosi trzydzieści, tworzą ciąg arytmetyczny. Jeśli od pierwszej z nich odejmiemy jeden, a do trzeciej dodamy sześć, to otrzymamy ciąg geometryczny. Wyznacz te liczby. Yy, czyli musimy pierwsze trzy znaleźć. Dobra. Czyli tak. Yy. Najpierw sobie zapiszemy w ogóle te takie uzależnienia pomiędzy ciągami, czyli dobra, zróbmy sobie po prostu, za, że S trzy na początku, czyli suma trzech wyrazów równa się trzydzieści, czyli mm, A plus pierwszy wyraz plus drugi wyraz. Najpierw tak zapiszę, że po prostu A jeden plus A dwa plus A trzy równa się trzydzieści.
Tak. Teraz co to jest A jeden? Po prostu A plus A dwa, czyli A plus różnica, plus A plus dwie różnice równa się trzydzieści. Teraz sobie to dodamy, czyli trzy A plus trzy różnice równa się trzydzieści. Podzielimy sobie na trzy, czyli A plus różnica równa się dziesięć. I już z tego widzimy, że A plus różnica to po prostu drugi wyraz, tak? A dwa równa się dziesięć. Ok. Teraz sobie zrobimy dwa takie uzależnienia pomiędzy tymi ciągami, czyli wiemy, że mamy wyraz załóżmy dwa, cztery, osiem. Dobra, najpierw zapiszemy to, że A dwa podzielić na A jeden, czyli różnica po prostu ciągu geometrycznego równa się różnica ciągu geometrycznego. Dobra, czyli teraz załóżmy sobie, że mamy ten oto yy, ciąg. Yy, no to zapiszmy sobie cztery podzielić na dwa, to jest dwa, tak, a osiem podzielić na cztery też dwa. Czyli różnica yy, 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 to Q. Dobra. Ok. Mm. Następnie sobie wpiszemy inne, czyli do arytmetycznego, tak, bo to będzie geometryczne, a teraz arytmetyczne, czyli wiemy, że A jeden plus A trzy podzielić na dwa równa się A dwa. Tak, to było wcześniejszym, tam chyba w zadaniu czwartym to tłumaczyłem. To to wiemy, że pierwszy dodać trzeci ciąg, wyraz podzielić na dwa równa się drugi wyraz. Ok. Mamy dziesiątkę, że A dwa to dziesięć. Co nam jeszcze powiedzieli? No tak, dobra. Wyznaczmy sobie teraz... Mm, mm, poczekaj, bo mamy tutaj... Mm, tak, A dwa. Wiemy, że to jest dziesięć. Podzielić na A jeden równa się A trzy podzielić na dziesięć. Czyli to się równa sto równa się A jeden razy A trzy. Mnożenie na skos. Ok, ale nam powiedzieli, że tworzy się ten ciąg geometryczny, jeżeli do pierwszego odejmiemy jeden, a do trzeciego dodamy trzy. Czyli możemy sobie zapisać, że to będzie sześć minus jeden. Ok, czyli tak naprawdę teraz nie możemy sobie tego obliczyć, ponieważ mamy dwie niewiadome A jeden, A trzy. Czyli musimy znaleźć w tym, o już w tym, co będzie się równało A jeden, czy tam A trzy. No, wyznaczmy sobie, załóżmy, mm, A jeden. Dobra. Czyli wiemy, że A jeden plus A trzy równa się dwa A dwa. Pomnożyliśmy obie strony na dwa. Yy, czyli yy, dwa A dwa, wiemy, że A dwa to dziesięć, czyli A jeden plus A trzy równa się dwa, dziesięć. A jeden plus A trzy równa się dwadzieścia i A jeden równa się dwadzieścia minus A trzy. I teraz sobie możemy wyznaczyć A, A jeden. Dobra. Czy tam A, A trzy, przepraszam. No ale też możemy zapisać to w inny sposób, czyli A trzy równa się dwadzieścia podzielić na A jeden minus A jeden. Ok. Yy, czyli znów sobie zapiszemy, że dziesięć podzielić na A jeden, czyli dwadzieścia minus A trzy. Powiedzieli nam też, że musimy odjąć jedynkę, czyli jeszcze minus jeden i to się równa A trzy plus sześć podzielić na dziesięć. Ok. Czyli teraz yy, to będzie tak, to będzie A trzy minus A trzy plus dziewiętnaście, mm, dwadzieścia minus jeden. Yy, ok. Yy, no to sobie pomnóżmy na skos, czyli sto równa się A trzy plus sześć w nawiasie razy minus A trzy plus dziewiętnaście. No to piszmy sobie, żeby tego minusa nie było, nie ma znaczenia. dziewiętnaście plus A trzy minus A trzy minus A trzy. Dobra. Teraz sobie pomnóżmy. A trzy to będzie dziewiętnaście, A trzy minus A trzy kwadrat plus to będzie s, s, to będzie dziewiętnaście razy sześć, sto czternaście plus sto czternaście minus sześć A trzy. I to się równa. I już możemy sobie od razu na tą drugą stronę to przyciągnąć, czyli po prostu będzie no minus czternaście równa się dziewiętnaście minus sześć, czyli trzynaście minus A trzy do kwadratu minus trzynaście A trzy. Teraz na jedną stronę sobie zróbmy, na, żeby nasz, żeby to było pozytywne, czyli na drugą stronę A trzy kwadrat plus trzynaście A trzy minus czternaście równa się zero. Dobra.
Teraz mm, znajdziemy sobie, kiedy A trzy, jakie wartości muszą wejść po A trzy, żeby nasze równanie równało się zero. jeden, jeden, czternaście, jeden, czyli czternaście na pozytyw, A trzy plus czternaście minus plus czternaście i A trzy minus, e, przepraszam, A trzy minus, czy ja to dobrze zrobiłem? Czy to będzie tutaj minus? Przepraszam bardzo, to jest plus. Czyli tu będzie minus. Właśnie coś mi tutaj źle wychodziło. Minus. Mm, i to będzie minus. I to będzie plus jeden. Dobra. Czyli jedno rozwiązanie to, że A trzy równa się czternaście i A trzy równa się minus jeden. Ok. No to znaleźliśmy sobie te dwie odpowiedzi, czyli mogą ten wyraz, te ciągi, ten wyraz A trzy może albo być czternaście, albo minus jeden. Więc będziemy mieli też A dwa dwie odpowiedzi, A trzy też dwie. Ok. Teraz sobie trzy tu na górę. Wiem, że A jeden równa się dwadzieścia minus A trzy, A jeden równa się dwadzieścia minus A trzy, czyli A jeden równa się dwadzieścia minus czternaście, albo A jeden równa się dwadzieścia minus, minus, minus jeden. Czyli to nam się równa sześć, a to nam się równa dwadzieścia jeden. Ok. Dobra. Tutaj wiemy, jak to obliczyć. Tak, po prostu możemy też sobie zrobić minus b plus minus b kwadrat minus cztery a c podzielić na dwa a. W taki sposób, trochę dłuższy. No i teraz musimy obliczyć ten drugi też. Dobra, możemy sobie obliczyć też drugi. Czyli a razy. Czy możemy to szybciej, bo wiemy, że to, że mm, A jeden plus A trzy to dwa a, A jeden plus A trzy to dwa, A jeden plus A trzy, dwa, A dwa, A jeden to jest w pierwszym przypadku czternaście, no, przepraszam, A jeden to będzie sześć plus czternaście, nie czterdzieści jeden, tylko czternaście, równa się dwa, a dwa, czyli dwadzieścia równa się dwa, a dwa, czyli A dwa równa się dziesięć.
Ok. Drugim, czyli A jeden plus A trzy równa się dwa A dwa, czyli A jeden było dwadzieścia jeden plus A trzy minus jeden minus jeden równa się dwa A dwa, czyli dwadzieścia. Ok. A dwa, czyli dwa, czyli A równa się A dwa równa się dziesięć znów. Ok. Dobra.